Czy Saturn jest jedynym władcą pierścieni w Układzie Słonecznym? Na to pytanie za chwilę sobie odpowiemy. Dzień dobry Państwu. Witam na kolejnej odsłonie Gwiazd na wyciągnięcie ręki. Proszę Państwa, wszyscy wiemy, jak fantastyczną planetą Układu Słonecznego jest Saturn. Druga, jeżeli chodzi o rozmiary, tuż po Jowiszu. No i oczywiście charakterystyczny pierścień, który możemy dostrzec przez dobrą lornetkę albo najlepiej przez teleskop. Proszę Państwa, ale też są inne obiekty w Układzie Słonecznym, planety, które posiadają pierścienie. I takim drugim z kolei, jeżeli chodzi o bogactwo systemu pierścieni, jest oczywiście Uran. Popatrzmy sobie na model Układu Słonecznego, właściwie planety, i na to, jak rotują. Zobaczcie Państwo, że planety na ogół rotują w tym samym kierunku, bo powstały z obłoku materii, która rotuje w tym samym kierunku. Natomiast oczywiście tutaj się nam Wenus bardzo, bardzo stawia opór, dlatego że ona w drugą stronę jakby rotuje. To wynika prawdopodobnie z katastrofy, do której doszło w Układzie Słonecznym miliardy lat temu. Natomiast również wymyka nam się spod kontroli troszeczkę Uran, dlatego że Uran, proszę Państwa, rotuje tak, jakby się toczył po swojej orbicie, tak jak beczka. I do beczki właśnie Uran często jest porównywany. Mało tego, te pierścienie Urana są prostopadłe do ekliptyki, do płaszczyzny jego orbity. Prawie że idealnie prostopadłe. No tak, ale wróćmy na chwilę do historii. Uran został odkryty w 1781 roku przez astronoma Williama Herschela. I po prawej stronie widzicie Państwo na tej rycinie zdjęcie, a właściwie rekonstrukcję teleskopu, który został użyty do tej detekcji. Na początku Herschel nie wiedział, że to jest planeta. Miał takie dwie teorie co do tego obiektu, który odkrył. Jedna mówiła, że według jednej twierdził, że to pewnie jest kometa, druga, że to może być obiekt gwiazdowy, ale taka gwiazda troszeczkę rozmyta. Dopiero po jakimś czasie okazało się, że faktycznie to jest planeta Układu Słonecznego. Możemy sobie porównać wielkość Urana do Ziemi. No widać, że jest kilkukrotnie większa średnica tego obiektu. Poza tym oczywiście to jest gazowy olbrzym, albo raczej lodowy olbrzym, bo w tej odległości od Słońca już są tak niskie temperatury, że po prostu ta atmosfera jest w dużym stopniu lodowa.
No i proszę Państwa, pierwsze zdjęcie, no bo chciałem powiedzieć o i pierścieniach, i też jego księżycach. Pierwsze zdjęcie wykonane, co prawda z Ziemi, ale fantastycznym przyrządem ESO. Jest to przyrząd, który działa na zasadzie interferometru, czyli kilka teleskopów optycznych, które ze sobą współpracują. Zobaczcie Państwo, że mamy tutaj na tych zdjęciach pokazaną atmosferę Urana oraz widać również fantastycznie jego największe księżyce. Mało tego, po prawej stronie proszę zwrócić uwagę, na tym zdjęciu mamy tak jakby obcięty księżyc, ten pierwszy nad Uranem. To wynika z tego, że one mają różne jasności i trzeba było troszeczkę zmontować ten obrazek, żeby nie było prześwietlenia. A więc również z Ziemi da się zobaczyć atmosferę Urana oraz jego system księżyców. Kolejny slajd, proszę Państwa, to jest właściwie nasza inspiracja do tego, żeby opowiedzieć dzisiaj o Uranie. To jest zdjęcie wykonane przez kosmiczny teleskop Hubble'a, które zostało opublikowane w 1995 roku w czasopiśmie Polskiego Towarzystwa Astronomicznego i Polskiego Towarzystwa Miłośników Astronomii połączone Urania, postępy astronomii. No i proszę Państwa, do tego musimy dorzucić jeszcze taką wersję kolorową. Zobaczcie, że na tym zdjęciu już widać system księżyców Urana fantastycznie, widać też szczegóły atmosfery Urana i to jest bardzo ważne, bo ta atmosfera tak naprawdę ewoluuje. Zdjęcie wykonane przez kosmiczny teleskop Hubble'a. Proszę Państwa, pokazałem zdjęcia, które zostały wykonane stosunkowo niedawno, 20 parę lat temu, a teraz uwaga, zdjęcie z 1986 roku, ale nie wykonane z Ziemi, nie wykonane też z teleskopu kosmicznego, tylko sondy Voyager 2. Jak na razie jest to jedyna sonda, która odwiedziła Urana i go obfotografowała. Zdjęcie, które Państwo tutaj widzicie, zostało wykonane przez Voyagera 2 z odległości 2,5 miliona kilometrów i na tym zdjęciu udało się odkryć aż 8 pierścieni tego gazowego, lodowego olbrzyma. Ten górny oczywiście jest najsilniejszy i mamy poniżej system pierścieni 7, ledwo widoczne te takie wewnętrzne. I proszę Państwa, kolejna rycina. Tutaj mamy już zaznaczony pełny system pierścieni Urana. Do roku 2022 udało się odkryć aż 13 takich pierścieni. Ostatnie badania dały możliwość odkrycia systemu takich pierścieni tak zwanych zewnętrznych, które są dwa razy dalej od Urana niż te do tej pory odkryte i są jednocześnie bardzo słabe i trudne do wykrycia. Taką metodą, która jakby jest najlepsza do wykrywania tego typu struktur, to jest oczywiście obserwacja w podczerwieni, bo na falach optycznych one są ledwo widoczne. No i proszę Państwa, przechodząc z kolei do księżyców Urana, możemy tutaj na tym zdjęciu podziwiać pięć jego największych księżyców: Miranda, Ariel, Umbriel, Titania i Oberon. One oczywiście są nazywane jakby od lewej strony. Te piękne nazwy, takie trochę niespotykane i może nie jesteśmy obyci z tymi nazwami, to są oczywiście postaci z powieści Szekspira. Więc ci, którzy interesują się literaturą i to angielską, no to oczywiście już te nazwy są dla nich bliskie. Zdjęcie oczywiście też wykonane przez sondę Voyager 2. Proszę Państwa, zachęcam też do tego, aby śledzić to, w jaki sposób te księżyce obiegają Urana oraz w jaki sposób system pierścieni ustawia się na przykład względem Ziemi. Do tego może posłużyć fantastyczne narzędzie internetowe, taki internetowy symulator, który uruchamia się w przeglądarce internetowej Solar System NASA.gov. I to właśnie tam możemy sobie klikać w poszczególne księżyce, oglądać je z bliska. Możemy cały nasz Układ Słoneczny, a w szczególności system Urana, obracać myszką do woli. Także zachęcam Państwa do tego, żeby poszperać, bo daje to możliwość jakby podróżowania przez Układ Słoneczny, tak jakbyśmy się znaleźli w tym układzie bardzo blisko, szybko, momentalnie i możemy zobaczyć od razu, w jaki sposób te księżyce, ten system w danym momencie wygląda. Zachęcam Państwa do tego, żeby patrzeć w niebo, ale czasami warto popatrzeć też na symulacje komputerowe. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odsłony Gwiazd na wyciągnięcie ręki.